Ostatni dzień do 300 dni. Teraz jest 300 dni, możemy to celebrować. Czy tam robić celebrację, walić to samo. Chodź szybko, Trimbik. Szybko.
Biegnę! O kurde. O, 4.
3, 4.
Czekaj już. Ło, chłopie! Ale zastrzeliło.
Let's go, udało nam się.
Masz kuszę?
Mamy 300 dni na serwerze.
Poczekaj. Poczekaj, jeszcze jedną rzecz.
No co to jest?
Pa.
O.
Gdzie leci?
O fuck, nie wyleciałem. Tak wygląda nasza wioska po 300 dniach. Tak wygląda nasza główna wioska. Leć. A tak <laughs> druga. No ją też ulepszamy. Wracaj do bazy, Skibidi bratku! Lecę do bazy, Skibidi Ochio. Dobra, jestem. Tutaj na ziemi. To tyle, co chciałem zrobić w tym odcinku. To po prostu jest taki odcinek celebracyjny. To widzimy się kiedyś. Na razie.